Po prawie pięciu miesiącach przerwy wracamy z europejskimi pucharami. Dziś zagra Liga Europy, a od piątku również wkracza do gry Liga Mistrzów. Nie było na tym kanale przez bardzo długi czas żadnych filmów. Dzisiaj wracamy również na kanał Calcio i wracamy z zapowiedzią tego, co nas czeka w tych najbliższych dniach, a więc w jednej ósmej finału obydwu rozgrywek. Przez pandemię, która zatrzymała marcowe spotkania, nie wszystkie udało się wtedy rozegrać i w sierpniu dokończymy to, co zostało przerwane. Udało się rozegrać w Lidze Europy sześć pierwszych meczów jednej ósmej, dwa starcia włosko-hiszpańskie niestety będą rozstrzygnięte poprzez jeden mecz. Natomiast w Lidze Mistrzów cztery starcia w systemie mecz i rewanż już za nami, a cztery czekają na rozstrzygnięcie rewanżowe. No a później już od ćwierćfinału po jednym meczu i wtedy będzie wiadomo, kto przechodzi dalej, a więc to wszystko bardzo mocno upchnięte, ale nie było wyjścia przez pandemię. Ligi krajowe zakończyły już grać. No i czas na ostateczne rozstrzygnięcia w europejskich pucharach. Zaczynamy od Ligi Europy, bo ona startuje już dziś. Osiem spotkań rewanżowych. Najpierw króciutko o starciu Szachtar Wolfsburg, nieco brazylijski zespół z Ukrainy wygrał w pierwszym meczu na niemieckim terenie dwa do jednego. No i będzie się starał przejść dalej, a Wolfsburg, który zajął dopiero siódme miejsce w Bundeslidze i który ma problemy z zawodnikami kontuzjowanymi, no będzie miał bardzo trudne zadanie w tym rewanżu. To jest taki mecz na styku. Tutaj jeszcze wiele może się wydarzyć ciekawego, a więc na pewno warto to spotkanie oglądać. Kopenhaga kontra Istambuł Başakşehir, a więc drugie starcie. W pierwszym Turcy wygrali jeden do zera po rzucie karnym zdobytym przez Viscę w końcówce spotkania. To jest zawodnik, który zdobywa w ostatnim czasie ważne bramki dla mistrza Turcji i który te liczby zarówno w lidze tureckiej, jak i w Europa League ma bardzo dobre. Jest jednym z wiodących postaci właśnie tureckiego zespołu, który zagra w przyszłym sezonie Ligi Mistrzów, bo zdobył mistrzostwo swojego kraju. No i tutaj rywalizacja również będzie niezwykle interesująca, bo Turcy wygrali na własnym obiekcie tylko jeden do zera. Wiadomo, że Kopenhaga, która w lidze nie była dopiero trzecia, ma o co grać. Jest niedosyt, bo brak mistrzostwa. No i teraz muszą pokazać się z dobrej strony w Lidze Europy. Manchester United kontra Linz, a więc chyba już najbardziej rozstrzygnięty z tych dwóch dwóch meczy. Tutaj już raczej się nic nie wydarzy, bo w pierwszym meczu, i to jeszcze wyjazdowym z perspektywy Czerwonych Diabłów, wygrali piłkarze Solskjaera pięć do zera. To był pogrom i jednocześnie prezentacja najwyższej formy. Z kolei no nie popisali się gospodarze, popełniali fatalne błędy, w tym bramkarz zespołu Linz. No i oni już nie mają na co liczyć. Przyjeżdżają na Old Trafford, żeby tylko się zaprezentować z jak najlepszej strony, ale sprawa awansu jest już rozstrzygnięta, tym bardziej, że Manchester United w końcówce sezonu Premier League zaprezentował się bardzo dobrze, wygrywając chociażby dwa do zera z Leicester i zapewniając sobie grę w przyszłej edycji Ligi Mistrzów. To jest w ogóle bardzo dobra końcówka sezonu dla United. Po pandemii grają świetnie. No i jeśli teraz zaprezentują się dobrze w Lidze Europy, to z bardzo dobrymi nastrojami będą mogli przystąpić do kolejnego sezonu. Bayer Leverkusen kontra Rangers. W pierwszym meczu piłkarze Boscha wygrali trzy do jednego na stadionie w Szkocji i tutaj raczej też sprawa awansu jest rozstrzygnięta, chociaż wiadomo, jak w Szkocji reagują kibice. Wiadomo, bo pamiętamy to choćby z meczu z Legią, kiedy Rangersi w końcówce gola zdobyli, no i polski zespół musiał pożegnać się z walką o Ligę Europy. No a teraz Rangersi w jednej ósmej tych rozgrywek są, ale nie mają zbyt wielu zbyt wielkiej szansy, aby przejść dalej. Byli o wiele słabsi od piłkarzy Bayeru, a więc tutaj raczej nie ma specjalnie na co liczyć, chociaż potencjał na pewno mają piłkarze Stevena Gerrarda. Wolverhampton kontra Olympiakos to jeden z ciekawszych meczów jednej ósmej Ligi Europy, bo w pierwszym meczu było jeden do jednego. No i spotkają się bardzo mocne zespoły, przynajmniej grające bardzo dobrze w tym sezonie. Olympiakos pewnie zdobył mistrzostwo Grecji, mając dużą przewagę nad drugim zespołem. Czeka ich jeszcze starcie w Pucharze Grecji z A E K-iem. No a Wolves zajęli ostatecznie siódme miejsce w Premier League. Bardzo dobry wynik. Idą cały czas w górę po awansie z Championship, gdzie w cuglach wygrali drugą ligę. Teraz prezentują się znakomicie w najwyższej klasie rozgrywkowej, no i być może liczą na, na coś więcej. Być może ten zespół jeszcze będzie szedł do przodu. No tutaj mają sporą szansę, aby sprawić niespodziankę w Lidze Europy. No a w Premier League myślę, że w przyszłym, w przyszłym sezonie też mogą być jeszcze mocniejsi. Siódme miejsce ostatecznie w tabeli to bardzo dobry rezultat. No i jeszcze z tych meczów, gdzie rozegrany został pierwszy mecz, a więc Bazylea kontra Eintracht Frankfurt. W pierwszym meczu we Frankfurcie sensacyjnie Bazylea wygrała aż trzy do zera, punktując swojego rywala, wykorzystując szybkie ataki. No ale wiemy też, że to już nie jest ten sam Eintracht Frankfurt, co z zeszłego sezonu, gdzie odpadł dopiero w półfinale Ligi Europy po dwumeczu z Chelsea, a zaprezentował się w tych dwóch starciach znakomicie. No ale wtedy było to słynne trio, którego już nie ma, a więc Haller, a więc Jovic i oczywiście Rebić. Nie ma ani jednego z tego zawodnika z tego tria.
Tak więc no, ta siła ataku Eintrachtu jest już o wiele słabsza. Dziewiąte miejsce w Bundeslidze, Bazylea trzecie w lidze szwajcarskiej, bo Young Boys i Sankt Gallen ich wyprzedzili, no ale oni mają bardzo duże doświadczenie z gry w europejskich pucharach, bo to przez lata Liga Mistrzów, obecnie już bardziej Liga Europy, no ale tutaj prezentują się znakomicie. W tym pierwszym meczu rozgromili rywali, no i teraz będzie już chyba tylko formalność, jeśli chodzi o szwajcarski zespół. No i zostały dwa mecze jednej ósmej, gdzie nie rozegrano właśnie pierwszego starcia z powodu pandemii. No i te mecze zostaną rozstrzygnięte właśnie poprzez dziewięćdziesiąt minut rywalizacji na neutralnych stadionach w Niemczech. Mowa o tych włosko-hiszpańskich rywalizacjach Inter kontra Getafe. Inter ostatecznie drugi, a więc wicemistrz Italii, wyprzedził Atalantę, wygrywając w ostatniej kolejce z nią dwa do zera. Bardzo dobry sezon Interu, który no, na finiszu jednak potknął się ze słabeuszami i to mm, przesądziło o tym, że Juventus wygrał mm, Scudetto, chociaż tak wcale nie musiało być, bo ta przewaga wyniosła zaledwie jeden punkt, a w końcówce Juventus prezentował się beznadziejnie. No ale wiemy też, że Antonio Conte to jest świetny strateg, że ma pomysł na ten zespół, z tym, że no też narzeka na władzę Interu, co mogliśmy przeczytać w mediach. No i zobaczymy, czy jego cierpliwość tutaj wytrzyma tę sytuację, którą my mamy w Interze. No i zobaczymy, jak też Inter, będący w wysokiej formie, zaprezentuje się w starciu z Getafe, które to no, na finiszu jednak nie załapało się do europejskich pucharów. Ósme miejsce ostatecznie, dwa punkty straty do pozycji numer siedem. No ale to jest jednak zespół mądrze prowadzony, który może sprawić niespodziankę w starciu właśnie z Nerazzurrini. No i Sevilla Roma, a więc starcie dwóch mocnych ekip. Sevilla ostatecznie zajęła miejsce czwarte w lidze hiszpańskiej, mając tyle samo punktów co trzecie Atletico. Bardzo dobry sezon w ich wykonaniu. Sevilla to zresztą zespół, który specjalizuje się w wygrywaniu Ligi Europy. Zrobił to przecież w ostatnich latach trzykrotnie i to z rzędu.
Zespół, który jest, jak wielu mówi, za dobry na Ligę Europy, a za słaby na Ligę Mistrzów. A więc to jest zespół, który tak balansuje między tymi europejskimi pucharami. No ale może teraz w starciu z Romą pokaże, że wciąż w tej Lidze Europy jest bardzo mocną drużyną. Roma ostatecznie ten sezon Serie A nie zakończyła w pierwszej czwórce, ale grali naprawdę bardzo dobrze pewnymi momentami z powodu tak wielkiej konkurencji, jaką mamy obecnie we włoskiej ekstraklasie. No jednak ten zespół w przyszłej edycji Ligi Mistrzów prawdopodobnie nie zagra, chyba żeby wygrał Ligę Europy, bo to jest o, o, oczywiście wielka mobilizacja dla wielu klubów, którzy przez ligę sobie tego nie zapewnili. No i to by było tyle, jeśli chodzi o Ligę Europy, a jeszcze słów kilka o tych meczach, które będziemy oglądać w piątek i sobotę, czyli czterech starciach jednej, w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, bo cztery rywalizacje już zakończone w marcu. Atalanta, P S G, Atletico i Lipsk już są pewni gry w ćwierćfinale i właśnie Lipsk kontra Atletico oraz Atalanta kontra P S G, tak wyglądają te dwie pierwsze pary ćwierćfinałowe. No a teraz zespoły powalczą o swój udział w kolejnej fazie. Barcelona, która w pierwszym starciu zremisowała jeden jeden z Napoli na wyjeździe, mimo słabej gry, bo to była bardzo y, nudno grająca Barcelona, bezbarwna, nie stwarzająca wielu sytuacji y, w ofensywie i która przecież y, bardzo słabo zakończyła y, rozgrywki ligowe, bo tą porażką z Osasuną, no i y, na ostatniej prostej już nie miała szans, aby dogonić Real w tej walce o mistrzostwo kraju. Natomiast Napoli też z problemami. Ostatecznie y, miejsce dopiero numer siedem w rozgrywkach Serie A. No ale oni zaprezentowali się z niezłej strony w tym pierwszym starciu jednej ósmej i tak naprawdę gdyby byli skuteczniejsi, mogli spokojnie wygrać tamto starcie, bo i sytuacja Callejona i i też Insigne chociażby, no to można było wykorzystać i zupełnie byłoby inaczej, a tak to Barcelona jest zdecydowanym faworytem przed rewanżem. Ona nie musi bramki strzelać, Napoli z kolei musi, żeby awansować do kolejnej fazy, ale to i tak będzie bardzo ciekawa rywalizacja, bo tak jak mówiłem, obie drużyny w sporym kryzysie. Zobaczymy, miejmy nadzieję, dwóch Polaków w starciu z Messim, który bardzo narzeka na aktualną sytuację w Barcelonie, który ostro krytykuje to, co obecnie dzieje się w tym zespole. Real Madryt po porażce domowej z Manchesterem City, mimo prowadzenia po golu Isco, a później, później stracony gol za sprawą trafienia Jezusa, później także De Bruyne z karnego. Real sensacyjnie u siebie przegrał, mimo że miał wszelkie narzędzia, aby to spotkanie wygrać. Sporo sytuacji, można było to zakończyć szybciej, a tak niespodziewana porażka. No i, i niezwykle ciekawy rewanż, bo obie ekipy mają apetyt na awans do ćwierćfinału. No dla Realu odpadnięcie po raz drugi z rzędu już na etapie jednej ósmej finału Ligi Mistrzów to byłaby porażka, no bo pamiętamy ten dwumecz z Ajaxem. Jeśli teraz by z Manchesterem City zakończyło się podobnie, no to, to byłby to taki słodko-gorzki sezon Realu, bo zdobycie mistrzostwa, a jednocześnie szybkie odpadnięcie z Ligi Mistrzów. Z kolei Manchester City drugi w lidze angielskiej, więc ma apetyt na, na trofeum. To normalne, no i przy takim dobrym rezultacie uzyskanym w pierwszym meczu na pewno, na pewno mają ogromne szanse na awans do kolejnej fazy, tym bardziej, że Guardiola Real Madryt akurat zna dobrze z klasyków w lidze hiszpańskiej. Lyon wygrał pierwsze spotkanie z Juventusem jeden do zera. Lyon, który nie wykorzystał słabo grającego w tamtym spotkaniu Juventusu, bo Juventus walił głową w mur, dośrodkowywał non-stop w pole karne, nic z tego nie wynikało, te ataki bardzo nieudane, niewiele stworzonych sytuacji w ogóle przez graczy Sarriego. No Juventus musi zagrać zupełnie inaczej, co też obiecuje Sarri w tym rewanżu. Ma oczywiście bardzo duże szanse na, na awans, bo porażka tylko zero jeden w pierwszym meczu, no to spokojnie można odrobić u siebie. Natomiast musi to być zupełnie inny Juventus niż z tego pierwszego meczu z Lyonem i niż z tej końcówki Serie A. Mówi się już o odejściu Sarriego, bo to bardzo nieudany sezon dla Juventusu. Co prawda zdobyte mistrzostwo, ale tylko jeden punkt przewagi nad drugim Interem. Nie strzelili, co się rzadko zdarza, ani największej liczby bramek, ani nie stracili najmniej. Mało punktów jak na mistrza Italii, patrząc na ostatnie lata. Jeszcze porażka w Superpucharze z Lazio, w Pucharze Włoch z Napoli po rzutach karnych. No i gdyby do tego jeszcze doszła porażka w jednej ósmej i to z Lyonem, no to na pewno podziękowano by już Sarriemu. Zresztą on, tak mi się wydaje, już jest przegrany, nie sprawdził się w Juventusie i tak naprawdę chyba tylko wygrana w Lidze Mistrzów dałaby utrzymanie tej posady, bo chyba już nie będą mieli cierpliwości do tego, co Sarri wyczynia właśnie w Juve, bo to jest słabo grający Juventus, nieprzekonujący, wygrywający skromnie. No i, no i jeśli chcą uratować ten sezon, no to właśnie to starcie z Lyonem jest najlepszą okazją. A wiadomo, że Cristiano Ronaldo w, tych, w tej fazie pucharowej gra znakomicie, no i jest to nadzieją dla Juventusu na awans do ćwierćfinału. Bayern Monachium, który wszystko, tak się wydaje, załatwił już w Londynie, wygrywając trzy do zera, dwie bramki i asysta Roberta Lewandowskiego. No już na rewanż patrzy spokojnie, tutaj już się nic nie może wydarzyć, mimo bardzo dobrej końcówki Chelsea w Premier League, ostatecznie zakwalifikowania się do top cztery, także do finału Pucharu Anglii, ostatecznie przegrana z Arsenalem, ale jednak byli w finale. No tutaj już nie mogą piłkarze Lamparda chyba na nic liczyć. Bayern po tej pandemii jest jeszcze mocniejszy niż przed. Zobaczymy też, jak ta przerwa wpłynie na nich, bo Bundesliga już dawno się zakończyła, no ale grają jakieś sparingi, a wiemy, że Bayern po przerwie, nawet długiej, potrafi grać znakomicie. Także no tutaj już ma na tyle wysoką przewagę, że nic się wydarzyć nie powinno. Bayern spokojnie powinien zagrać dalej i y, jeśli Barcelona y, wygra z Napoli, to wtedy byśmy mieli taką parę bardzo ciekawą Barcelona Bayern. No a wiadomo, że Real albo City trafi na Juventus albo Lyon. No i będziemy się przypatrywać bardzo uważnie temu, co się wydarzy właśnie w tych meczach jednej ósmej, no a później kolejnych fazach Ligi Mistrzów i Ligi Europy. Ja gorąco dzisiaj polecam starcie o dwudziestej pierwszej Interu z Getafe, no ale oczywiście są dzisiaj cztery mecze, można śmiało wybierać. Jutro tak samo cztery mecze Ligi Europy, piątek, sobota. Yy, oczywiście gramy w Lidze Mistrzów po dwa mecze dziennie i życzę miłego oglądania, życzę wielu emocji, a być może jeszcze dzisiaj po meczu Interu jakaś krótka analiza się pojawi już w formie głosowej. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i życzę wszystkiego dobrego.